Siema! Dzisiaj postanowiłem nagrać takie małe wideo instruktażowe, ponieważ na moim kanale zaczęło się już trochę dziać. Widzę komentarze z waszej strony, za co wam bardzo, bardzo, naprawdę bardzo dziękuję. I jednym z komentarzy, który był bardziej lubiany, było to, abym nagrał filmik na temat regulacji brwi. I ten pomysł bardzo mi się podoba, ponieważ niewielu facetów wie, jak się do tego zabrać. Niewielu facetów w ogóle wie, że powinni się do tego zabierać, a ja nie boję się takich tematów, chcę sprawiać, że będziecie lepszymi facetami, lepszymi mężczyznami, dlatego nie przedłużając, jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. Chciałem tylko podkreślić, że jak widzicie, macie realny wpływ na to, jakie materiały tutaj publikuję, więc jeśli jesteście zainteresowani jakimkolwiek tematem, to śmiało piszcie w komentarzach, jeśli ten pomysł mi się spodoba, ponieważ jest jeszcze kilka innych pomysłów, które zostały umieszczone w komentarzach, które mi się podobają i które na pewno omówię w filmiku, także jeśli macie coś na myśli, piszcie śmiało. Do regulacji brwi będziecie potrzebowali dwa narzędzia. Pierwsze z nich to jest penseta, drugie to są takie małe nożyczki. O ile zapewne wiecie, do czego będzie Wam potrzebna penseta, to z nożyczkami może nie jesteście tacy pewni. Nożyczki są po to, żeby wyrównać brwi, ponieważ niektóre brwi wychodzą poza obręb, poza kształt, taki ogólny kształt brwi. Także te brwi fajnie jest trochę przyciąć. Ja zacząłem to robić niedawno, nie robiłem tego zawsze, zacząłem to robić niedawno i zauważyłem, że po prostu moje brwi o wiele lepiej wyglądają. Spytacie się, od czego w ogóle zacząć, ponieważ ja mam łatwiej, ja mam już te brwi wyregulowane, wiem już, które włoski wyrywać, których nie wyrywać, ponieważ są krótsze i dłuższe. I szczerze mówiąc, początek był najgorszy, ponieważ ja zacząłem wyrywać brwi, jak byłem jeszcze w liceum i nie wiedziałem, co robię, więc najlepiej byłoby chyba pójść do kosmetyczki, która mogłaby się tym zająć, która zrobiłaby to za was przynajmniej ten pierwszy raz, ponieważ ona się na tym zna, wie, które włosy powinna wyrwać, a których nie powinna. Chyba że jedyne co macie to do wyczyszczenia tutaj w środku, to wtedy po prostu to zróbcie i tyle. Nie widać tego z daleka, ale jak przybliżę się trochę, to zobaczycie, że tu pomiędzy brwiami widać takie małe czarne włoski. I te małe czarne włoski będę za chwilę wyrywał. Aczkolwiek zanim to zrobię, to wyrównam jeszcze brwi. Moje brwi, tak jak mówiłem, nie mają idealnego kształtu, więc przycinam je delikatnie w tych miejscach, tylko w tych miejscach, żeby po prostu je wyrównać. Zaczesuję je tak delikatnie do góry, żeby upewnić się, że wszystkie brwi, które chcę uciąć, będą na swoim miejscu. Biorę nożyczki. Cyk. Widzicie? Obcinam moje brwi w ten sposób, żeby kształt, który tutaj idzie, żeby one delikatnie schodziły w dół. Po prostu taki lubię kształt brwi. Delikatnie schodzą w dół. I druga brew będzie wyglądała dokładnie tak samo.
Ja już przyciąłem tę część brwi, która tutaj wystaje ponad kształt. I teraz co będę robił, to będę wyrywał te wszystkie małe włoski, które są tutaj dookoła. Nie jest to najprzyjemniejsze, no ale bez przesady, niektórzy robią sobie tatuaże, a ja tylko wyrywam brwi, także jakoś musimy z tym przeżyć. No to jedziemy. Tutaj u góry wyrywałem dwa włoski, które zostały takie krótkie po wycięciu, po przycięciu. Po prostu je wyrwałem. No i jedna strona już jest wyczyszczona. I jakbyście się zastanawiali, czy ruszam tę część brwi, nie, nie robię tego. Nie robię tego dlatego, że nie muszę. Nie mam takiej potrzeby. Jak widzicie, tutaj moja brew ma ładny kształt. Nie są jakieś pojedyncze włoski, które mi odstają, ale w ogóle mi to nie przeszkadza. Jedyne co robię, to jest to minimum, który każdy facet, może nie każdy, bo nie wszyscy mają ten problem, ale duża część facetów powinna robić, czyli zajmuje się tą częścią brwi. No i to tyle, i to jest cała filozofia. Kilka wyrwanych włosków. Nie uważam, że to jest niemęskie. Jakbym tak uważał, to bym tego nie nagrywał, prawda? Uważam, że to jest czynność, którą po prostu każdy facet powinien robić. Każdy facet powinien robić, jeśli tego potrzebuje oczywiście, bo są faceci, którzy rzeczywiście mają bardzo ładne brwi i nie muszą wyrywać ani jednego włoska. A dla wszystkich tych panów, którzy muszą to robić, nie przejmujcie się tym, ponieważ ja kiedyś bardzo się tym przejmowałem. Uznałem, że matko, będę musiał do końca życia regulować sobie brwi. Co z tego? Kobiety też to robią. Kobiety też do końca życia będą musiały regulować sobie brwi, będą musiały golić nogi, będą musiały golić się pod pachami. I tak jak faceci. Faceci też powinni depilować się, powinni golić się pod pachami. No, to są takie rzeczy, które po prostu musimy robić, żeby o siebie dbać. Jeśli podobał Wam się ten filmik, to jak zwykle zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, napiszcie, co chcielibyście zobaczyć na tym kanale, ponieważ chciałbym z Wami w pewien sposób kooperować. A ja z pięknymi, równiutkimi brwiami bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.